Składam wszystkim paniom na wszystkich siedmiu kontynentach najszczersze życzenia z okazji Dnia Kobiet. Chciałbym wszystkie z nich pozdrowić.
Nasze córki, matki, babcie, żony czynią ten świat mądrzejszym, lepszym i na pewno piękniejszym. Dlatego wszystkim im życzę, żeby miały w życiu jak najlepiej.
Szanowne damy, z okazji wspaniałego Dnia Kobiet życzę Wam czystości duszy, rozwoju osobistego, szczęścia, pieniędzy.
Najlepsze życzenia wszystkim koleżankom z pracy, tak, wszystkim paniom tutaj ze szkoły. Miało być krótko, więc jeszcze tutaj będzie troszeczkę inaczej, tak. Buona fortuna per tutti donne el mondo.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
W tym szczególnym dniu, jakim jest Dzień Kobiet, chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim dziewczynom i wszystkim paniom, żeby były takie uśmiechnięte, jakie są zawsze i żeby miały pociechę z nas, mężczyzn, chłopców, w tej wspaniałej szkole. Dziękuję.
Życzę wszystkim mamom, nauczycielkom i koleżankom dużo szczęścia, zdrowia, spełnienia marzeń i uśmiechów.
Szanowne damy, z okazji Dnia Kobiet życzymy Wam spełnienia wszystkich marzeń.
Z okazji Dnia Kobiet życzymy Wam dużo szczęścia, pomyślności, mało smutku, moc radości.
Z okazji Dnia Kobiet życzę paniom wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i spędzania długiego czasu z rodziną, a dla koleżanek życzę, żeby miały jak najwięcej kolegów, koleżanek, żeby były tak miłe, jak zawsze są.
Z okazji Dnia Kobiet chciałbym życzyć paniom nauczycielkom, żeby miały czas dla siebie, nie tylko na sprawdzanie sprawdzianów czy na sprawdzanie prac domowych. Chciałem, żeby ten rok był lepszy i spokojniejszy dla wszystkich pań, dziewczynek, naszych mam i babci.
Z okazji Dnia Kobiet życzę nauczycielkom i dziewczynom dużo szczęścia, miłości i wszystkiego co najlepsze. Nauczycielkom też życzę, żeby miały czas dla siebie, nie tylko na sprawdzanie sprawdzianów, a dziewczynom może i chłopaków, no nauczycielkom też chyba, no i umilenia waszych pochmurnych i deszczowych dni.
Wszystkim naszym paniom w dniu ich radosnego święta, spełnienia marzeń, samych pozytywnych emocji i oczywiście pociechy z nas, panów, nie tylko od święta, ale codziennie przez cały rok. Wszystkiego dobrego.